Cześć, nazywam się Gosia Bednarczyk. Jestem instruktorem Indigo i od kilku lat częścią teamu By Kate Zett. Na co dzień szkolę w Gorzowie Wielkopolskim, a dziś przychodzę do Ciebie z inspiracją na szybkie, łatwe, jesienne zdobienie akwarelą. Zapraszam.
No to działamy. Paznokieć pokrywam kolorem Camila Vanilla i utwardzam w lampie trzydzieści sekund. Wykorzystując lepką warstwę produktu, aplikuję złote płatki, to jest Flame Effect w odcieniu Eldorado i odstające elementy dogniatam, dociskam czystą rękawiczką. Całość pokrywam topem. Tutaj wybrałam Super Mat. Jest to doskonały produkt do przygotowania podkładu pod zdobienia malowane akwarelą. No to do dzieła. Wybieram farbki, ulubione pędzle zero zero trzy oraz Aquarel Sting. Zaczynamy od cienkich linii. Najpierw jedna, druga i tak początek zdobienia mamy gotowy. Pora na listki i tutaj w roli głównej Aquarel Sting, który przepięknie rozcieniuje nam produkt. Pierwsze listki mamy gotowe i tak dopełniamy, domalowujemy kolejne elementy gałązek, jeszcze pojedyncze, cienkie przeciągnięcia. Wszystko po to, żeby kompozycja się wypełniła. Dla kontrastu listki w odcieniu pomarańczowym. No i już pojawia się jesień. Tutaj koniecznie dobrze zblenduj produkt. Przy większych elementach ma to naprawdę duże znaczenie. Całość wypełniamy małymi drobiazgami. To fajnie podkręca kompozycję. Takie zdobienie z całą pewnością wykorzystasz w jesiennych stylizacjach. Gotowe.